Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makaron z cukinii. Podamy go wraz z kurczakiem z aromatycznym sosie ziołowym, delikatnie pikantnym. Do przygotowania potrawy potrzebujemy cukinię, nożyk do zrobienia z niej makaronu. To jest specjalny nożyk z takimi ząbkami. Do tego kurczak, czyli filet z uda kurczaka pokrojony już w paski, wcześniej umyty oczywiście. Do tego śmietanka 30, 330 ml, 150 ml jogurtu greckiego, 40 ml oleju rzepakowego z chili, sól, pieprz, dwa ząbki czosnku, koperek, natka pietruszki, papryka słodka czerwona i zioła prowansalskie. Na początek zabierzemy się za mięso, zamarynujemy je, a potem zajmiemy się cukinią. Pokażę Wam wszystko krok po kroku, co będziemy robić. A więc zabieramy się za marynowanie mięsa. Wlewamy olej z chili, solimy delikatnie, delikatnie pieprzu, czosnek, zioła prowansalskie. Musimy teraz to wszystko wymieszać. Tak zamarynowany kurczak odstawiamy na parę minut. Następny krok to zrobienie makaronu z cukinii. I tak robimy po prostu w ten sposób. Lecimy dookoła. Jak sami widzicie, jest to banalnie proste. Makaron z cukinii mamy już zrobiony. Jak widzicie, pięknie to wygląda. Tutaj została mi resztka, czyli po prostu te gniazda nasienne. Tego nie robimy, bo to jest próchno. Można wykorzystać to na przykład do lecza. Teraz wystarczy odrobinę posolić, aby ten makaron pozbył się nadmiaru wody. Odcedzimy go potem. Możemy zabierać się za smażenie kurczaka. Jak widzicie, patelnia jest sucha, ale rozgrzana, mocno rozgrzana. Wsypujemy kurczaka, podsmażamy go. W kurczaku jest sporo oleju rzepakowego, tak więc nie potrzebujemy więcej nic dolewać. Kurczak jest odpowiednio podsmażony. Możemy dodawać resztę składników. Jogurt zalewamy śmietanką 30. Wymieszamy i redukujemy sos. Sos mamy odrobinę zredukowany. Mamy jeszcze kilka minut, także możemy wsypać już natkę pietruszki i świeży koperek. Redukujemy dalej, aż będzie gęsty, kremowy. Dopiero wtedy dodamy cukinię. Myślę, że sos jest już odpowiednio zredukowany, aby dodać do niego cukinię.
Cukinia jest odciśnięta, jak widzicie, zrobiła się mięciutka. Dlatego też możemy tą cukinię dać pod koniec gotowania. Ona nie musi się wcale długo w tym sosie dusić. Wystarczy dosłownie 2 minutki i danie jest gotowe. Że co, wkładamy cukinię do kurczaka, do sosu. Przemieszamy. Damy teraz kilka minut całości, aby się to wszystko zagotowało. Cukinia odpowiednio jest już podgrzana, sos idealnie zredukowany, spójrzcie, fajny, gęsty, wszystko aromatyczne. Musimy tylko na koniec spróbować, czy nie trzeba dosolić. Nie trzeba. Szybkie, fajne, letnie danie, do którego użyliśmy bardzo dużo składników świeżych, ziół, cukinii, z której zrobiliśmy makaron. Sami widzieliście, jak to szybko się robi. Tak samo kurczak mięciutki, sos aromatyczny. Zachęcam, polecam. Sami zrobicie, ocencie to, skomentujcie. Oczywiście subskrybujcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.